Siemanko, witajcie na naszym kanale. My wybieramy się w delegację do Łodzi przez Kielce, dlatego stwierdziliśmy, że oddamy rzeczy, które są nam niepotrzebne i odzyskamy troszkę pieniążków. Później podliczymy, ile już wydaliśmy na ten dom oraz ile odzyskaliśmy. No i powiemy Wam po niedzieli, ile ten dom kosztuje na dany moment co do złotówki. Te są kupione tutaj u nas. Dobra, to są kupione u nas.
To i to?
Tak, to trzeba oddać. Te wszystkie rzeczy trzeba oddać, bo jednak zmieniliśmy koncepcję. Poza tym u nas jest trochę taniej. O, to nie, to sobie zostawimy. To nie. To było 2 zł, a u nas tego nie widziałem. Jeszcze u góry jest taki jeden hak. Jedno jest otwarte, to... Dobra, tu jest taki hak. Nie pamiętam, czy to jest tych długich, czy krótkich. Dobra, czyli mamy tamto. I to. Trochę się zakurzyło, ale przed oddaniem do sklepu to przetrzemy szmatką, mam gdzieś w aucie. Dobra, zobaczmy, co tam mam do oddania. To jest do jednej firmy, to jest do drugiej. To jest do oddania do Castoramy. O, zapas żony na weekend. To jest do oddania do Castoramy. Półtora paczki. A to jest do oddania do Obi. Więc tu jest około 50-70 zł. A tu jest coś około 100 zł, ponad 100 zł, bo sam ten zestaw kosztuje w granicach 70 zł i te wieszaki kosztują w granicach chyba stówki. A oddajemy je dlatego, bo ja kupię je znowu, tylko u mnie w okolicy, bo tam były po 7 chyba złoty, a u mnie w okolicy są po 4, po 3,90 dokładnie. Ta płytka była cięta, no to niestety zostanie, to zostanie. Tu, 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 tu schody stoją, kamera patrzy, może ducha znowu nagra. Okna pozamykane. Dobra, no to widzimy się już w Kielcach. Jak będziemy to oddawać, to powiem Wam, ile odzyskaliśmy dokładnie pieniążków. <laughs> Reszta mówi.
Kaska? Co tam jest?
<laughs> Reszta. Tak.
Kaska?
Już Wam pokazuję. Jestem już z powrotem, oddałem panele, więc panele na... O, tak będzie ładnie. Panele na dół kosztowały... Nie, na górę kupowaliśmy. Tak, panele na strych kosztowały 438 zł po korekcie, bo wcześniej wyszło 497, odzyskaliśmy 58 zł i 9 groszy z samych paneli, więc teraz jedziemy dalej. Cena wydaje mi się atrakcyjna, jak chodzi o to, że na strychu za ponad 400 zł mamy panele. Kolejny zwrot, czyli płytki, jakieś te haki, no to jest 218 zł i 79 groszy. Czyli dzisiaj jesteśmy do przodu niecałe 300 zł. Jeszcze w mrówce zostały panele do oddania i będzie około 350 zł zwrotu. Jedziemy dalej, bo już jest późna godzina, musimy być w Łodzi za niedługo. Więc prujemy. Go?
No, już nie, tu stąd nie.
<laughs> Dziwne.
Tu na te bociany.
Jakaś fadroma czy koparka i z tyłu miała takie koguty niebieskie jak policja. Zostało jeszcze, nie wiem ile, 30?
No, jakoś.
30 albo 40 km, jesteśmy w Łodzi. No, więc dobrze idzie. Może taka chałupa do 35 metrów. <laughs> Fajna, trzeba wybudować.
Kurzej nóżce.
Idziemy na kwadrat. Przynajmniej ja. Może ona już wystrzeliła wcześniej i powiedziała, że ona torby niosła do samochodu, to ja muszę zanieść do mieszkania. To idziemy pomału. O masakra. Zobaczcie, ile toreb. No już do mieszkania niedaleko.
Piętro drugie.
Dobra, idziemy. Ciekawe, czy chociaż drzwi otworzą. A, tam otworzą się. Siema. Siema.
Ima.
Jeszcze trochę, bo się nie mieszczę. Siema. Siema. Siema.
Zmieścili się wszyscy wszystkim.
Mogłaś mi pomóc.
A w życiu? Proszę się rozpatrzyć tam w pokoju.
Dziękuję, idę. Co tam jesz?
Każdy ma swoją, nie? Aha.
To jest moja, najmniejsza. Moja tam tylko majtki mam. Jedną sztukę, bo wiesz, ja na lewą stronę później zakładam. Koniec dnia atrakcji.
Julka, ty tam nie wchodź potem.
Coś się dzieje.
Co, tędy?
Będę rozpoznawalny?
Tak, tak, będzie
A nie jesteś?
To jest góra, nie?
rozpoznawalny.
No.
Jutro idziemy do pracy.
Czy tu?
No i zobaczymy, tak i tak zrobimy. Wiesz, to jest gruba akcja, to są teraz narzędzia.
No pokaż to akwarium.
Zobacz.
Pokaż. To jest...
Tutaj mamy tymczasowy hotel dla rybek.
No.
A nagrywasz?
No.
Nagraj szwagra, no, halo.
Tak, szwagier, no powiedz coś.
Dzień dobry, tak. No, dzień dobry.
<laughs> Dobry wieczór, bo już ciemno.
Robimy dobry wieczór. Szwagier jest po paru szpilkach już, także inaczej może gadać.
No to powiedz, no.
Robimy reset wszystkiego, czyli tutaj poszły sobie rybki do hotelu. Możesz nagrać hotel teraz, proszę.
No już był, już był. <laughs>
Nagraj hotel, czekaj, ja przyświecę hotel, żeby wszyscy widzieli.
Tak, tak. No to jakaś zielona.
O, cień daje.
Czekaj, dobra. To takie zielone masz tutaj.
O, tam są różne fajne rybki.
Nie, a te co to są w ogóle jakieś?
Tam jest glonojad syjamski na dole, nie? No nieważne, słuchajcie, i tu jest teraz hotel dla rybek, ale pierwotnie, docelowo one sobie mieszkają, żyją tutaj. Plan jest taki, był, że zrobiliśmy tło nowe, ciach, ciach, ciach. Dzisiaj docinaliśmy tło, silikon, dopieszczenie, hydraulikę ucięliśmy całą.
A gdzie będzie teraz, jak ucięliśmy?
I po prostu robimy na węże, żeby schować pod żwirem i będzie tak, jak ja chcę w końcu. A wcześniej były takie rurki HDP, tam te PCV, widzisz takie rureczki?
No widzę.
Które wystawały za wysoko i nie nadawały się, nie można było ich ułożyć tak, jakby się chciało. A teraz wszystko będzie na takich fajnych wężykach schowane, pach, nie?
No, no, no.
Będzie wychodzić tędy, tędy, tędy. W tą stronę będzie nurt. Tutaj będzie zasysanie. Dzięki temu będzie taki obieg zamknięty, będzie wymiana, fajna cyrkulacja wody. Wiadomo, rozpórki są teraz po to, bo się to wszystko klei. Może jeszcze rozpórkę na dół zaraz dam, żeby lepiej ściągnęło, albo żwirem.
Nie, żwirek wystarczy.
Żwirek dociśnie, nie?
Żwirek, no.
Zresztą silikon...
Muszę zobaczyć, jak długo schnie, bo niektóre są szybko schnące.
Wiesz co, silikon akwarystyczny jest naprawdę, ci powiem, taki neutralny, jeśli chodzi o jakieś tam pH i te całe sprawy związane z, wiesz, z wodą, bo to rybki, tak? Więc
No, czyli na pewno przed wyjazdem zobaczę efekt końcowy.
jutro przy flaszeczce zero zobaczysz dobry efekt.
<laughs>
Przyjaciel przyjedzie, Piotrek, obiecałem mu, że jutro będą rybki, roślinki, nowa aranżacja. Zobaczysz, wszystko będzie tak, jak ja chciałem, żeby było, nie? Tak.
Tak, już.
To mówiłem ja.
To mówił on.
Grzybek.
<laughs> Grzybek.
<laughs> Happy man.
Happy man. No dobra, kończymy.
Dzień dobry.
Nową weekend.
Mam nadzieję, że
Co?
nie puścisz tego na internet.
<laughs> Nie, nie. Słowo harcerza.
Okej.
Tak, tak. Nie puszczę. <laughs>
Chcesz coś jeszcze nagrać?
Nie, a co?
Julki kupę?
Nie, nie.
Co, Julki?
No nie. Dobra, kończymy na dzisiaj.
Dobra, słuchajcie.
Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.
Ja ten, słuchajcie, o, a jednak, kurwa, wiedziałem.
Sprzątamy.